Przybaję za chwilę.
Czas narysować pawiana!
Hej, tu panda!
Rysujemy sobie git.
Dziś narysujemy pawiana. Wykorzystamy do tego mój uśmiechnięty piórnik kształtów.
Pawian!
Zaczynamy. Na początek potrzebujemy łuk.
Zaczyna się na P.
Dzięki niemu powstanie górna część głowy, a ściśle mówiąc, jego włosy. Będą bardzo stojące.
Co to za zwierzę? To koń?
Wyglądają jak płomienie. <laughs> O tak, bardzo dobrze.
Nie!
Teraz dalej za pomocą łuku narysujemy lewą część głowy.
To smok?
Ten sam łuk przechodził będzie w brodę. Będzie bardzo masywna.
Nie!
Teraz czas przenieść się na prawą stronę i skończyć tę część głowy.
To dinozaur!
Powinna być taka sama jak z drugiej strony.
Nie!
Sięgniemy po linię prostą. Zaczniemy rysować uszy. Pierwszą linię umieścimy po prawej stronie głowy.
To słoń?
Weźmiemy łuk.
Nie!
Skończymy rysować pierwsze ucho. O, właśnie tak, bardzo dobrze. Raz jeszcze przyda się linia. Teraz drugie ucho. I tutaj też zakończymy je za pomocą łuków. Świetnie! Co teraz? Dalej za pomocą łuku narysujemy środkową część twarzy. Jest ona bardzo wyrazista. Ma dużo stojących włosów oraz bardzo wysuniętą szczękę i nos.
A jak mamy?
To co dalej?
Będzie wie.
A, już wiem.
To pawian!
Teraz w środku powstanie kształt nosa. Jest bardzo długi.
Tak.
<laughs> Za pomocą kropli narysujemy dziurki do nosa.
Ojej.
O, właśnie tak. Sięgniemy po koło. Wykorzystamy je dwa razy. To będą oczywiście oczy.
Tak jak moje.
I w środkach jeszcze umieścimy kropki. Dzień dobry, pawianie. Teraz nas widzisz? <laughs> Raz jeszcze przyda się łuk. Wykorzystamy go wiele razy i narysujemy dookoła nosa.
To jest pawian.
Jeszcze jeden łuk na dole. Świetnie! Pod spodem umieścimy też bardzo bujną brodę. Tak jak wspominałam, pawian ma bardzo dużo włosów. Na koniec dorysujemy jeszcze kilka łuków dookoła nosa. To będą takie zmarszczenia na twarzy pawiana. Jeszcze kilka na dole i z prawej strony. Świetnie! I jeszcze jedna.
Pawian narysowany!
Pawian!
Wymyśli mu imię. Mam pomysł. Jak będziecie rysować swoje rysunki pawianów, to wymyślcie im jakieś imiona. Możecie też je napisać na rysunkach. Kiedy wasze prace będą pokolorujcie je i poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Grey. Dzień zaśpiewaję piosenkę kąpielowa.
Lewa ręka jest taka brudna, że myć się.
To mi piosenka z dzieci z chwilę.
Pawian!
Też bardzo brudna jest, musi